Jezus wziął na siebie nasze choroby, umarł za nasze grzechy, a także rozbroił moce ciemności na krzyżu. A więc czy to uzdrowienie, czy przebaczenie, czy uwolnienie, wszystko jest dostępne w Jezusie. Ale zwróćcie uwagę, że kiedy Jezus powiedział, Duch Pana jest nade mną, namaścił mnie, abym uzdrawiał złamanych na duchu, abym uwalniał więźniów, abym wypuszczał na wolność jeńców, nie powiedział po prostu, aby błogosławić ludzi. Jest tam konkretna lista rzeczy, które są obecne i które się od siebie różnią. Na przykład więzień to ktoś, kto jest w więzieniu, ponieważ zrobił coś złego. A więc rozwiązaniem dla więźnia jest łaska, przebaczenie, pokuta. Zakładnika się uwalnia, nie przeprowadza się procesu, żeby uwolnić zakładnika. Chodzi o to, żeby uwolnić więźnia spod władzy tego wroga, który go uciska, od jego ciemiężcy. A więc, kiedy się modlicie, trzeba dostosować właściwy sposób modlitwy do danej sytuacji.